Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszym filmie dowiecie się, jak zoptymalizować aimlaba. Oglądajcie. Na samym początku chciałbym zaprosić Was do optymalizacji samego Windowsa, ponieważ optymalizacja Windowsa da Wam najwięcej FPS-ów. Link oczywiście znajdziecie w opisie oraz na karcie. W zależności czy macie Windows 10 czy Windows 11, musicie wykonać jedną z tych optymalizacji. Po skończonej optymalizacji Windowsa przejdźmy do optymalizacji samej gry. Tak więc na samym początku musicie wejść na mojego Discorda, link oczywiście znajdziecie w opisie i wchodzicie na zakładkę pliki do pobrania, która znajduje się na dole. Macie tutaj optymalizację aimlab na 02.03, klikacie w Google Drive'a i potem klikacie tutaj, aby pobrać. Po pobraniu wchodzimy do folderu, gdzie powinniście mieć zipa. Tego zipa oczywiście należy wypakować i możemy zrobić to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też 7zipa, czy też WinRARa. Klikamy wypakuj do i wypakowujemy. Wchodzimy w folder, mamy teraz priorytet gry, wchodzimy w to, priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, OK, cofamy się do priorytet gry, mamy ustawienie grafiki. I teraz musimy znaleźć folder z grą. W tym celu wchodzimy w bibliotekę na Steamie, klikamy na bibliotekę, prawym przyciskiem myszy na aimlaba, właściwości i skoro tutaj jesteśmy, to wyłączmy już nakładkę Steam podczas gry. Ja tego nie robię, ponieważ mam dobry komputer i chcę sprawdzić FPS-y. Wyłączamy użyj pulpitowe okna gier, gdy SteamVR jest aktywny. Wchodzimy w kontroler i jeżeli nie korzystamy z kontrolera, to możemy go wyłączyć. Teraz klikamy w pliki lokalne i klikamy na przeglądaj. W tym momencie powinno otworzyć Wam się okno z grą. Teraz kopiujemy sobie ścieżkę, która jest u góry, Ctrl C, klikamy prawym przyciskiem myszy na exe, właściwości, zgodność, wyłącz optymalizację pełnoekranowe, zmień ustawienia wysokiej rozdzielczości DPI, zastąp dla aplikacji, OK, zastosuj, OK. Teraz w lupkę wpisujemy ustawienia grafiki. Robimy to na Windowsie 10 oraz Windowsie 11. Klikamy przeglądaj. Po chwili włączy Wam się takie okno, gdzie u góry musicie wkleić ścieżkę, którą przed chwilą skopiowaliście. Klikamy Enter i jesteśmy w folderze z grą, gdzie klikamy na exe, dodaj, opcję, wysoka wydajność, zapisz. Teraz to możemy sobie zamknąć i folder z grą przerzućmy sobie gdzieś na prawą stronę. Wchodzimy z powrotem do optymalizacji aimlab. Teraz mamy taki plik jak bez MP4 oszczędza pamięć i trochę CPU. Wchodzimy sobie w to, kopiujemy to i wklejamy do folderu z grą. Jednakże róbcie to tylko w momencie, kiedy macie naprawdę bardzo, ale to bardzo słaby komputer. I wklejamy. Teraz tutaj klikamy zamień pliki w miejscu docelowym. Czekamy chwilkę i gra waży już znacznie mniej i powinna chodzić trochę płynniej. Cofamy się do optymalizacji aimlab. Wchodzimy w G Basic Config. Teraz mamy tutaj ścieżkę do regedita. W lupkę wpisujemy sobie regedit, klikamy prawym przyciskiem myszy, uruchom jako administrator. Potem musimy potwierdzić tak, że mamy uprawnienia administratora i włączy Wam się rejestr. W rejestrze wchodzimy w daną ścieżkę. Keycare Current User, Software, State Space, aimlab. I tutaj widzimy mamy podstawowe informacje, jeżeli chodzi o waszą kartę graficzną, waszego użytkownika. Jeżeli macie problem z działaniem z grą, tutaj możecie ustawić sobie rozdzielczość. Domyślnie macie ustawione waszą rozdzielczość w tym miejscu, Resolution High. Ja mam 1080 na Resolution Wide 1920. Default, z tego co widzę, jest na 1024 na 768. Niemniej jednak tutaj zmieniamy to tylko w momencie, kiedy faktycznie gra bardzo mocno wam się crashuje.
Możemy po prostu kliknąć modyfikuj i zmienić sobie rozdzielczość w trybie dziesiętnym. Jednakże my skupimy się na Unity Graphic Quality. Jeżeli macie tutaj inną wartość niż 0, to wpiszcie sobie 0 i klikacie OK. Nic poza Unity Graphic Quality nie musicie raczej tutaj zmieniać. Regedita wraz z notatnikiem sobie zamykamy. Ważną informacją jest to, że zanim uruchomicie grę, najlepiej uruchomić ponownie komputer. Po uruchomieniu ponownie komputera wchodzimy sobie do gry. Ja wchodzę akurat w tryb offline. Teraz wchodzimy sobie w ustawienia, w grafikę. I teraz tutaj musimy ustawić w pierwszej zakładce pełny ekran, w drugiej wasz monitor, w trzeciej maksymalną możliwą rozdzielczość wyświetlania. Chyba że macie super, super słabą kartę graficzną, bądź też kartę graficzną zintegrowaną, to spróbujcie zmniejszyć sobie tą wartość na jakąś niższą. Jeżeli gracie w rozdzielczości 4:3 w Counter-Strike'a czy też w Valoranta, możecie też ustawić sobie tutaj 4:3. Jeżeli zależy wam tylko i wyłącznie na klatkach, a nie macie dobrego komputera, to możecie zostawić tutaj opcję płynność gry. Różnica jest naprawdę ogromna. W niskim opóźnieniu na moim komputerze mam około 800 FPS-ów, w równowadze mam około 1000 FPS-ów, a w płynności gry mam około 1200 FPS-ów. Więc podejrzewam, że zmiany również będą bardzo duże na słabszych komputerach. Kolejną ważną rzeczą jest to, aby zablokować sobie klatki na sekundę. Ludzie narzekają na to, że w tej grze mają mega duże spadki. Prawdopodobnie przez temperatury. Warto zablokować sobie na wartość trochę wyższą niż herce waszego monitora. Ja na przykład mam 240 Hz i blokuję sobie FPS na około 340. Teraz jeżeli chodzi o jakość grafiki, to jej nie powinniście ruszać, powinniście mieć najszybsze. Jeżeli nie macie najszybszego, to sobie go ustawcie. Wszystkie inne efekty możemy sobie wyłączyć. Klikamy zachowaj zmiany. Potwierdzamy i cofamy się do ustawień. Teraz wchodzimy w zakładkę Visuals i możemy trochę pozmieniać w tym miejscu, a potem zmienimy też te same opcje w innym miejscu. Klikamy pierw ustawienia własne, tryb koloru indywidualny, element główny. Teraz Override Workshop musi być włączone. Jeżeli macie sobie komputer, to wyłączacie shadowy całkowicie. Teraz wiadomo, że im więcej płytek, tym macie mniej FPS-ów, ponieważ muszą się wszystkie generować, więc te płytki oczywiście zerujemy sobie najlepiej i ustawiamy ich albo jak najmniej, albo zerujemy je totalnie, tak że nie ma ich w ogóle. To samo robimy z odbiciami, wyłączamy je na 0 i to samo z płynnością, jeżeli chodzi o przejście kolorów. Potem mamy niebo. Niebo najlepiej ustawić na teksturę Night i wszystko oczywiście ustawić na 0. W przypadku innych wartości, jak widzimy, tutaj pojawiają się jakieś kolory, a one są nam kompletnie niepotrzebne. Potem po niebie wybieramy światło słoneczne i tutaj również moglibyście się pokusić o 0, jednakże wtedy kolorystyka, no sami widzicie, co się dzieje. Ja osobiście próbowałem grać na 0 i po prostu wszystkie kulki są ciemne. Więc ustawcie sobie to na maksa. Nastrojowe światło zmniejszcie sobie trochę, jednak nie zmniejszajcie tego na minimum, bo wtedy, jak widzicie, te cienie są dość dziwne. Oczywiście im mniej światła wpuścicie, tym scena powinna być płynniejsza, ponieważ mniej promieni światła jest gdzieś tam do renderingu. Ja ustawię sobie to światło mniej więcej na takie wartości, żeby jednak te cienie widać, mimo tego, że są wyłączone, ponieważ tutaj świeci trochę gorsze światło, a od góry świeci mocne światło. Jeżeli chodzi o te wartości, to znowu wszystko, klikamy sobie zachowaj zmiany Potwierdzamy i cofamy się do ustawień. Teraz wchodzimy w ustawienia gry. To ja osobiście polecam tylko ustawić długość odliczenia na 0, ponieważ to może Was bardzo mocno denerwować. No i przede wszystkim odznaczyć metalik i odznaczyć smoothness po to, żeby mieć więcej FPS-ów. Potem w ustawieniach rozgrywki możemy wyłączyć odrzut broni i kołysanie się broni, to również powinno lekko wpłynąć na FPS-y. Jeżeli macie bardzo, ale to bardzo słaby komputer, to możecie pokusić się również o ukrycie broni. Możliwe, że też zwiększy Wam to FPS-y. Jednak do tego, no to musicie mieć naprawdę słaby komputer. Potem znowu klikamy zachowaj zmianę, potwierdzamy i wchodzimy do ustawień. Teraz przechodzimy do zakładki dźwięk. Jeżeli chodzi o dźwięk, znowu, jeżeli mamy super słaby komputer, możemy wyłączyć sobie hit soundy, kill soundy i toggle spawn soundy. Polecam również wyłączyć muzykę, jednak to już nie wpływa na FPS-y. Klikamy zachowaj zmianę, potwierdzamy i możemy teraz wejść do zakładki ustawienia własne, szare pudełko i tutaj możemy lepiej ustawić sobie nasze kolorystyki, mając podgląd po prostu na to, co się dzieje na scenie. Jednakże co do ustawień to tak naprawdę wszystko. Możemy odpalić sobie grę i sprawdzić, ile jest FPS-ów podczas nagrywania. Dla testu odpalę sobie aimlab Dust 2. Jak widzimy, FPS są stałe 340, czyli tyle, ile zablokowałem, ale te FPS-y chwilowo odblokuję. Tylko aby pokazać wam, jaki jest wynik. Myślę, że 700 FPS-ów, jak na to, że nagrywam ekran w tym momencie, jest to naprawdę bardzo dużo. Prawdopodobnie jakbym przełączył na nagrywanie gry, to byłoby tych FPS-ów jeszcze więcej, jednak wtedy byście nie widzieli tej nakładki. Tak więc jeżeli chodzi o optymalizację aimLaba, to było na tyle. Optymalizacja została zamówiona poprzez Kamilexa, poprzez Donate'a, tak więc jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Mam nadzieję, że optymalizacja Ci pomogła, ponieważ myślę, że to narzędzie do trenowania aima jest dość spoko i można by sobie na nim naprawdę fajnie poćwiczyć. W tym odcinku to tyle, trzymajcie się i cześć!